No i spoko.
Dobra.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Muras dziewięćdziesiąt siedem. Jest ze mną dzisiaj Radonzo. Tego typu.
Tak. Nie, nie gramy fałkami, kurwa.
<laughs> Andrzeju, nie denerwuj się, damy radę. Myślałem ogólnie, plan był prosty. Myślałem, że wiesz, no jak ja...
Kurwa, wiesz co?
ja, ja...
Zjebaliśmy.
Czemu?
Mogłem Draweka wziąć.
Mogłeś. Ja myślę, że Epiona lepsza, Penę ma lepszą.
Bez kitu. Lepszą pana, no i hit ma w sumie, no.
Właśnie, lepszy reload. Nieważne. <clears throat> Epioną też myślę, że dasz radę, bo założenie generalnie moje było takie, że ja wjeżdżam w kapa, a ty stoisz tu. Ewentualnie nawet na tym narożniku. I wiesz, i patrzysz przez to, nie?
Mogę stać bliżej.
Czaisz, o co chodzi.
Tak.
czterysta ping. Co, rewanż chcemy grać?
Wisi mi to. Jak nie mają internetu, to ich problem, nie mój. Trzeba sobie dać z telefonu.
No. Nie, no spoko. Jedyne co to się boję, że tu może wyjechać, ale to... Będziemy się martwić. Tylko... A, dobra, no i git. Chodzi o to, żebyś to też patrzył.
No. Dobra, ogólnie tak na moje. To oni grają taki typowy standard, czyli przepychacz. Takie boty.
Od razu boty. Jeden jest. Jest drugi. Ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie. Nie musisz, nie musisz. Na razie mamy przewagę. Jak się wleją, no to wiadomo, że będzie trzeba spłacać, ale na razie to... Za fritę dwie dałem.
Nice.
Jadą, jadą. Nie, nie jadą. Robią. Drugi może rotować.
No, stoi.
To nie dostań za to. On K D? On K D. Drugi. Dobra, dwie minutki.
To auto mi trochę przeszkadza.
To se rozwal.
Dobra.
Yy, cofnął jednym. A nie. Okej. Jednak nie cofnął. Jedzie, jedzie.
Dobra.
Jedzie środkiem. Dasz mu? Nice.
Chowaj się. Ja już przestawiam się na drugi róg.
Tak, tak, tak. Ja jestem safe, ja jestem safe, ja jestem safe.
Piknie mnie teraz ten. On będzie przejeżdżał. Ten będzie przejeżdżał. Weź graj z okna na niego, co? Ten drugi dojeżdża mnie. Tego z okna po prostu zabij, tego tysiąc dwieście imo. Halo.
Kraka mu dałem. Już.
Dobra, zostaw. Musimy zabić tego, co ma mniej. W sumie ty musisz. Jak on K D, to nawet w niego wjeżdżaj.
Dał mi. Ja na niego
No raczej wygrasz, nie?
na luzie. Ja mam zagranych z pięćset bitew na natarciu.
Brawo.
Oni nie ma szans, że się od kogoś dingnę.
W ciebie, w ciebie, w ciebie, w ciebie. Teraz we mnie. D, K D.
Niech sobie jest we mnie. Dobra, kończ go, szkoda mi kredytów.
<laughs> Mi też! Dobra, C R K załaduje. Szkoda kasy. <laughs> No ta bitwa akurat, no. Oa.
Troszkę zmienia.
Faktem jest, że w tym poprzednim meczu y, na nas pojechali we dwóch na kapa w pierwsze tempo.
Prawda, Drawek...
Tak dosłownie.
Drawek jest twardszy, no tobie będzie łatwiej odbić jakieś pestki. Plus też dwa sześć zero ma hity, no to...
Ja mam C R ki akurat. No to mamy tu przewagę chociaż, nie? A to nie wiem, czy w tego kapa, czy może najpierw heala w ogóle zacznijmy od przestrzelenia, bo potem stąd łatwiej to myślę, że zbijać.
No chyba, że staną za tym. No możemy je podjechać, heal.
Słuchaj, sprawdzić nic nie kosztuje. Tutaj kap, do kapa jest minuta, zdążyliśmy z klejem y, T osiemset trójką i Phase'em dojechać, jak ja stałem w ogóle tutaj, to jest abstrakcją. Patrzyłem w wodę, bo się spodziewałem nie wiadomo czego. A ty aż tak! Ja myślałem, żeby przykampić, no ale dobra. O, czołg.
Dingłem.
Mhm. Ja też.
Ja się z nim, ja się z nim wymieniam.
Dobra. Ja w niego wjeżdżam.
Ciekawe, czy masz takiego bogatego dwa sześć zero.
Ja w niego wjeżdżam.
Oni we mnie jadą.
Widzę. Jedną jeszcze musisz. Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do tyłu, do przodu i w prawo. Okej.
Spalił się.
Tego trakuję. Uciekaj, uciekaj po prostu, uciekaj.
Grajsa.
Po prostu uciekaj.
Dałem.
Kurde, no nie da. Bez fraga. Nie dałem rady strakować drugi raz.
Nie no, luz, to i tak wyszło tak, jak miało wyjść. Jeszcze się spalił.
Jeszcze mi nie dał.
Nie sklejaj się.
Nie sklejam się, Andrzeju.
Nice.
Dobra.
Czyli co? A jak to się w ogóle gra? Mm, teraz tak.
Kurde, nie wziąłem dyrektywki.
Eee, czekaj, czy ja nie mam... E, czy ra racje powinny mi się pokazywać na tym? Na pasku?
Na czym? No.
To nie pokazują mi się. Czy ja nie mam racji?
To co, ty racji nie wziąłeś? Masz puste ten? Puste miejsce masz?
No mam. No przecież uzbrajałem całego dreweka, jak go robiłem.
<laughs> Nie.
Gdzie one są?
Dobra, nieważne, gramy. Co my robimy? Miasto czy tutaj?
No. Ile ładujesz?
Już ci zaraz powiem. osiem z kawałkiem. osiem pięćdziesiąt cztery.
Ja osiem pięćdziesiąt sześć. Nie no, to muszę mieć rację.
Nie, no to masz.
Jaką masz dosyłkę?
Lecową, jeżeli dobrze myślę.
To ja też mam fioletową.
Albo, albo różową? Nie wiem, słuchaj.
No to, to chyba, że mi się nie pokazuje to na treningów, co może mam jakoś ustawione dziwnie.
To masz zbugowane coś. Dobra, jeśli tu ich nie ma, to możemy tutaj skracać, może nawet damy w to na przejeździe.
Może mam. No może dane.
Ostatnim razem grali tak, że jedna fałka stała tu, druga bodajże stała tam.
Ja ciast, ciastka wziąłem na szczęście.
O kurde. Nie żyjesz. To ładna kontra.
Wiem.
Nie daj się, proszę. Jeszcze ja go nie panuję. Dobra, łapię pestkę w działo. <laughs> Złapałem to, złapałem! Jeszcze jedną, proszę. Jeszcze jedną.
Wiem, wiem.
Za wszelką cenę.
Tarana X D.
A ja Amoraka dostaję. Dawaj tego fraga. Sądzę, no nie rób mi tego. No amo! <laughs> Super partia!
I mamy dwa zero, dwa jeden, jeden dwa.
No.
No to wygraliśmy tak w sumie.
Tak, ale no kurde, mogło być lepiej. Jeszcze on mnie musi przebić. Ja go strakowałem! Tak, jeszcze odbijam się od dolnej.
A, P C R. To jest właśnie nasz minus.
No gdzie? Kurde, nie zdążyłem!
N T.
God damn it! No cóż, bywa, Amorak. <laughs>